Tak teraz, wcześniej, jak i później będę konsekwentny. Nie będę ulegał bezprawiu, nie będę ulegał działaniom, które przeczą wydanym orzeczeniom, tak przez Trybunał Konstytucyjny, jak i orzeczeniu także szanowanego grona, jakim jest uchwała Zgromadzenia Ogólnego Sędziów Sądu Najwyższego. A pikanterii sprawie to daje fakt, że wydanej pod przewodnictwem nie pani Manowskiej, pani profesor Manowskiej, ale pani profesor Gersdorf. A jednak okazuje się, że też jest niezauważana i nie jest brana pod uwagę w tej sprawie. To tyle, co mam do powiedzenia, więc krótko mówiąc, ciąg dalszej politycznej hucpy ma nastąpić, będziemy to obserwować. Przyjdzie czas na odpowiedzialność karną, bo z jednym z panem ministrem Bodnarem się zgodzę. Nikt nie stoi ponad prawem. Również pan minister Bodnar, również pan premier Tusk i również ewentualny sąd, który zdecyduje się realizować tego rodzaju hucpiarskie, polityczne i bezprawne wnioski zmierzające do kolejnego pozbawienia mnie wolności.
Polub, skomentuj, udostępnij.